Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kaczorek, a to jest już kolejny, chyba piąty odcinek z serii SuperCraftBrothers. <laughs> A więc tak, zacząłem, jak już wcześniej mówiłem, nagrywać coś tak co 1-2 dni. Teraz weźmy kogoś, weźmy Squida? Squida. Tak, zacząłem nagrywać tak co 1-2 dni. I myślę, że będę tak robić dalej, ponieważ podoba mi się nagrywanie. Podoba mi się nagrywanie, dzięki temu mogę sobie tak pograć miło. Dobra. Nie dokończyłem. Podoba mi się w sumie. No. Myślę, że jeśli oglądacie, to może wam się to spodobać, co mnie też ucieszy. Ach. No, co ja mam? Ostro się odrzut. Huh. Od jakiegoś czasu nie grałem tutaj na SuperCraftBrothers i trochę wyszedłem z sprawy. Dobra, zabili. O nie! Ale fail. O Boże. Dobra. Dołączymy jeszcze raz. Ale fail. O no. Dobra, poszukajmy jakiejś mapki. Zajęta. Nie. Nie. Nikogo. Nikogo nie ma. Night Dragon weźmy. Enderman. Nie, nie lubię Endermana, szczerze. Weźmy. Tak, najbardziej nielubiana przeze mnie postać, ale muszę ją wziąć. W końcu. Aby było, że gram wszystkimi. No niestety będę musiał jeszcze Endermanem. Uff. 15 sekund. W ogóle staty jakie mam. W sumie nie najgorsze. Ale mogłoby być lepiej. Tak, to on, Creeper. O! O! Brawo. Brawo, Kaczor, brawo.
TNT. Wow, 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 wow. Dobra, ściszę może trochę dźwięki. Nawet bardzo. O nie, nie jestem stworzony do grania creeperem. Ale swoje robię. Tu, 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 tu. Nie! Dobra, ktoś eksplodował. Jakiś inny creeper mnie obrzuca. No nie, on rzuci creepera. A, dobra. Ała. Sam się zabiłem, ale trudno. Który jestem? Ostatni. Ktoś ma 4 życia. Tylko kto? Spadaj, spadaj, spadaj. Wow, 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 wow. Nie, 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 nie. Szkielet we mnie strzela. <coughs> O, ała. Przepraszam was. O, nie. Przepraszam was, trochę jestem podziębiony. Trochę kaszlę. Ale z chęcią nagrywam. Ła, ła. Ha, ha, ha. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Fu. Nie, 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 nie. O, dobra. Przegrałem. Go to the lobby. Dobra, znajdźmy jeszcze jedną mapkę i tak, zagram Endermanem. Mushroom wezmę. Enderman. Tak, to chyba będą już wszystkie klasy.
A i tak moją ulubioną jest kaktus i silverfish. W sumie zombie też jest spoko i pająk, ale Endermana nie lubię. Tu, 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 tu. Hop, hop, hop. Poskaczmy po okularach. Turu, turu, tu, tu, turu. Pro, pro, jestem pro. Ej, jeszcze 15 sekund. Trochę zaniżyły mi się staty przez to. No spoko. Fajny skin. Oko kresu, co ona ma? Ostrość 2 i odrzut 1. I walczę teraz chyba z tym samym gościem, co przed chwilą się widziałem. A! Dobra. Dobra. Co to? Nodus! Fu. Coś mi się wydaje, że Enderman jest taki bardziej, żeby kampić, niż żeby grać. A ja nie lubię kampić. Ale muszę zwyciężyć. Bij creepera! Bij creepera! Bij, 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 bij. Pota! Nie przydatna. Pota druga! A teraz spadaj z tą potą. Hop, szybko. Ech, dobra. Nieważne. Mam jeszcze 4 życia. Jestem czwórką. To ma 3 życia. Silverfish. Jeszcze ktoś. Creeper ma jeszcze 3 życia. Creeper będzie miał zaraz 2. Ja też będę miał... Ja będę miał 3. Ups. Lobby. Lobby. A, Silverfish mnie napadł. Wiedźma. Tu, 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 ru, tu. No, wszyscy się biją z Creeperem. Kampa, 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 kampa. Ła! Ła! Achievement, jej! Te się szczególnie przydają.
Nie wiem czemu, ale mam na tym serwerze jakby lagi, że wszyscy tak trochę idą przez chwilę i się jakby tak lekko ścinają. Padaj. Tu, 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 tu. Tak, zabity. Dobra. Nie wiem, czy to jest wina tej jakby trochę lagi, czy to jest wina pluginu, czy tam serwera, bo na wszystkich mam zawsze brak lagów, nawet jak nagrywam. Więc ja nie rozumiem, znaczy nagrywam. Jak próbuję tam nagrywać, ale tego nigdy nie wypuszczam. Chcę sprawdzić, czy laguje mi. Tu, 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 tu. O, creeper padł, creeper padł, creeper padł. Teraz będzie dwóch na jednego pewnie, ten zombie i ten. No jasne, przecież team mają. Dobra, jeden już padł, teraz już mi został. O, już przegrał w sumie. Ła! Co to było? Dobra. O, mogłem przecież ten, rzucić perłę. Ja mam jedno życie, a on ile ma w sumie? 3! O, wygrałem. Ha, wyszedł z gry. Jej, wygrałem, wygrałem. O, wygrałem, wygrałem, wygrałem. Uuu, wygrałem. Niesamowite. Dobra, wydaje mi się, że to dzisiaj na tyle. Chyba były dwie walki. Półtora tak naprawdę. Chociaż? Wiecie? Teraz już nie będę dołączyć do żadnej gry. A więc, kochani, ja was bardzo serdecznie żegnam na razie. Zapraszam do oglądania innych moich, myślę, że ciekawych filmów. O, smok. Ze smokiem w tle będę się żegnać. Dawajcie łapki w górę, to nie kosztuje, a naprawdę motywuje. Naprawdę motywuje. A więc do zobaczenia, na razie, cześć.